Mm, I no nie wiem, może ktoś wbije na live'a, może nie, jeśli nikt nie wbije, to trudno. <clears throat> No i tyle, ale pewnie za chwilę zakończę live'a, bo pewnie będę zrobił, może zrobię czegoś innej gry, z, z innej gry, bo mi się nie chce grać już w G T A. Szczerze, a po drugie nawet jestem sam do tego, no. Ale nie, raczej nikt do sesji do mnie nie wbije, bo wiecie. Mm. Mm, nie, to nie. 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 Kurde, bo nie mam z kim grać, szczerze, w te G T A i hi, hi, no. O, może ten ma, do marzy, czekajcie, dołączę, ale on chłop ma niskie K D. Lol, bardzo niskie. Ten to tak jeszcze może być. Ja wam pokażę moje K D, jak, jak coś, jak chcecie. Jakby coś, to miałem jeden trzydzieści, ale se spadłem, powiem i no. Teraz dołączę do kolegi, ale tak, ten kolega ma albo ma publiczną, no albo ma dla zaproszonych też możliwe. Ale jeśli ma dla znajomych i robi jakiś napad, no to ma dla zaproszonych i nie dołączę. Ale nie wiem, może wbije, może nie, albo będziemy publiczne i będzie miał jakieś trzydzieści osób, no to nie dołączę. Nie wiem, to coś porobię. Może zagram w T G T A, może nie. Tylko chciałem, żebym wbiła chociaż jedna osoba na live'a. O nie, wbiję normalnie. To albo ma publiczną, albo nie, znaczy nie ma publicznej, bo bym miał ten, bo bym miał jakieś wiadomości, ten i tam pewnie, no to pewnie ma dla znajomych. Bardziej ma. A nie, publiczną ma, lol. Ale powinien dostawać ten, wiadomości, że to się zabija lub coś. Albo może nie dostawałem, a chłop ma publiczną. Sprawdzę, nie no, on gra sam, gra sam, ta, bo nawet nie ma nikogo w klubie. A to jest takie marny import, eksport, powiem szczerze, dlatego no. Proszę nie patrzeć. No.
No i teraz sobie coś, nie wiem, porobię, sobie pojeżdżę hydro, no nie wiem. Mogę wziąć lasera, ale nie wiem, bo hydra może mi się zrespić tutaj, a laser to taki, wiecie, chyba. Ale nie wiem, ale sobie wezmę sobie, damy w sumie na wszyscy, nie wiem czemu, swój klub założę. No i wezmę, no to dobra, biorę hydrę, bo w sumie. Mm. Nie na stówę, hydra mi się pojawi na lotnisku lub w kanałach. Gdzie ona jest? A, no to tutaj jest. Łe. Jak ktoś będzie chciał pograć, no to dodanie się doda do znajomych. Kurde, nie no, ja sobie muszę znowu stworzyć nowe konto i coś z G T A, sobie robić jakieś filmiki. I wtedy tak samo mam takiego, takiego jednego ziomka, to też właśnie przez TikToka. Znaczy, najprawdopodobniej wybił się tak, przez TikToka się wybił. Sorry za muzykę, jakby coś. Dobra. I no. Mm, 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 mm. Mm. Bo, on, bo takiego, no właśnie ziomka ten, co się wybił, tak naj, najprawdopodobniej wybił się na stówę przez TikToka. Na stówę się wybił przez TikToka. I to tam wiecie, TikTok to takie wiecie. Sam go mam i nawet sam wiem, jak to, jak to działa. Wiecie, nie wiem, wrzucicie jakiś, nie wiem, jeden film z G T A, od razu ludzie piszą, e, mogę z tobą zagrać? Mogę z tobą zagrać, takie wiecie, o co chodzi. Bo od razu chcą zagrać lub nie wiem, co zrobić, lub ten. Ja tak samo niektórzy jakieś zloty robię, coś. I no. Ale nie wiem, czy stworzyć jakieś nowe konto na TikToku. Lub coś. Jakby coś tak, ten, nie mówcie, że jestem biedny, mam lasera i to swojego kupionego, dlatego no ale wiecie, już wolę sobie hydrę już polatać szczerze. Bo tak nie wiem, znaczy, bo lasera mam już dawno, a hydrę dostałem od kolegi skopiowanego oczywiście, a tam nie wiem, kilka dni temu, dlatego no. Dlatego też chcę hydrę. No tak no. Mm, o Jezu. Czekajcie, bo... Nie. Dobra, i lecimy. Myślałem, że coś mi się z padem stało, ale chyba nie. Po prostu ten. E, kolega jest, czy wyszedł mój kolega? Wyszedł chyba, wyszedł kolega. Chyba wyszedł, czy nie? No, musiał wejść. Domino Zuzka, może Polak. Mam Polaka chyba. Sprawdzę. Mm, gracze. A czy wiecie, ja sobie dodam każdego, kto tu jak będę... O, o nie, dobra, Raf, mój kolega. Znam go mam. Ale tylko tego, czekajcie.
Bo może... Mm, jeśli Polak to git, nie, o Anglik, ale dodam do znajomych, bo jak Anglik, no to może skumam się jakoś. A jak nie, to nie. E, kurde. Z tego wziął z działka, ale tak poleciałem, że, że go nie zdejmę. A te hopy są jeszcze jakiś tam bot opresorem se lata. Idę se na ten. Czemu? Aha, jeżeli ja klikam strzałkę w prawo? Lol. Bo, bo hydra, znaczy tak bardziej umiem latać szczerze laserem. Bo ja jestem od laserów, a nie od hydry. Bo, no. Bo ja nie, ja taki, ja nie ogarniam, bo czasami klikam przypadkowo tu strzałkę w prawo i wiecie. Dobra, on tam se leci, chyba leci na mnie. Chyba przyjęła. Że chyba przyjęła. I le- najlepsze jest to, że prawie mógł mi zdjąć. Ale widać, że chłop się nie chce bić. Dobra, to mam go w dupie. Idę sobie na tych. A to, to mój kolega w ogóle jest w aucie. Nie chce mnie chyba zniszczyć. Jak nie zniszczy, to sorry, ale wiecie, nie śmiejcie się ze mnie albo coś. A pasywkę sobie odpalili chyba. Bo nagle mi albo... Bo nagle mi przestało namierzać. Czyli musi iść chyba pasywka. Hmm. Nie, ja jestem, ja jestem od laserów, bo laser jest mały, a patrz, a hydra jest taka trochę duża. I bo ja jestem z laserów. O wiele z laserów. Bardziej wolę lasery, ale ten trochę, ten też trochę sobie polecę hydrą, bo chcę się nauczyć ją ten, e, używać jakoś. Tak szczerze. Dobra, leży. No, już jakbym szedł do tego kurde, to w ogóle bym się, nie wiem. Dobra, go, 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 nic temu nie zrobię, bo on jest w tym. O dobra, easy. Easy. To nie, chyba mi się nie wyjdzie to. Albo wyjdzie, wyżej wyjdzie. E, dobra. O, mój kolega jakiś dołączył, bo mam, mam ten, mam taki czerwony, znaczy różowy, takim niebieskim, czyli jakiś, no, kury. No. A, nie, dobra, to jest to domino. <laughs> Ja myślałam, że taki znajomy mój. <laughs> Idę sobie podać po mieście. No. Dobra, e, przed kasynem są dwójka, dlatego idę pod kasyno. Tyle, tylko nie wiem, czy ich zestrzelę. Czy chłop na moście. A dobra, walnę sobie do nich rakietę. <laughs> Już nie chcę z takimi dziećmi się. A czy... Kułam.
Nie wiem, co to znaczy hu, ale pewnie chłop sobie włączy pasywkę. A, wiedział, dobra, ja rakietę walnąłem i tak pewnie gdzieś sobie pojedzie, hop. Hop się sra. Albo zagłosował, żeby mi zagłosować. Czyli sesję kliknąć. No dobra, to już go zostawię. O dobra, ten, ten Renner wy, wyszedł. Idę na działko. Tylko on tak się pod most mi wiedzie, a ja go nie zdążę zdjąć, panowie. Tak, ja go nie zdążę. No może? Rakietą nie, rakieta nie pójdzie. No, rakieta nie pójdzie. Kurwa. Nie, to przepraszam, przepraszam, sorry, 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 sorry. Bo to jest sorry, widzowie.